Witam widzów serdecznie. Pogramy sobie dzisiaj w yy, po prostu taką grę Ski, Deluxe Ski Jump. Wersja na telefon. Nie wiem, czy jest na komputer, mnie to nie obchodzi. Ale dzisiaj chcę wam przetestować. Ym, ile, ile dzisiaj byśmy przetestowali skoczni? Hmm? Dobra. Zaczniemy. Zaczniemy sobie od... Losujemy ten pyk, to. Więc jedziemy. Wybijamy się i lecimy. Dobrze. No, polecieliśmy bardzo daleko. Więc y, jeszcze jedna skocznia. Jedziemy. Skaczemy bardzo daleko. Yy, moja taktyka: wybić się z progu i no, no coś <laughs> nie, nie poszło. Dobra, to za to, że tak nie poszło, daję sto, K sto dwadzieścia, więc taki bonus, bo, bo po prostu tyle. No, na K sto dwadzieścia to nawet poszło dobrze. Yy, bardzo się cieszę. I jeszcze dwie nam zostały do przetestowania. Wytestujemy sobie jeszcze K dwieście czterdzieści, K sto pięćdziesiąt pięć i K pięćdziesiąt. Trzy skocznie. Jedziemy. Jedzie pierwsze K pięćdziesiąt. Bardzo mała skocznia i bardzo słaba skocznia. <laughs> No, no, powiedzmy. Bomba. Dobra, następna to mamy, którą ja mówię, a sto pięćdziesiąt pięć, dajemy. Rozpędzamy się na maksa i z progu się wybijamy daleko, daleko lecimy i przy lądowaniu musimy narty sobie podpiąć w ten sposób, no i gotowe. No, ślicznie. Chwilka. Przepraszam za reklamy, ale y, głupie się włączają same bez potrzeby, ale no, dobra, nieważne. No, więc skaczymy z K dwieście czterdzieści. O Jezus, źle się wybiłem, ale, ale źle. Chyba zrobimy za to powtórkę z tego, bo jeszcze potem mam dla was, a w sumie za to, że tak fajnie nam idzie z tymi skokami, to a dam jeszcze wam bonusa fajnego w postaci dodatkowej skoczni.
A bonus to jest K dziewięćdziesiąt pięć. Skaczemy. Start. Jedziemy. Zobaczymy, ile nam się uda skoczyć na K dziewięćdziesiąt pięć. czterdzieści osiem pięćdziesiąt cztery. No, nawet spoko rekord. Yy, I może jeszcze sobie przetestujemy. Damy następną stronę. Yy, a Rosja. Jeszcze dwa wybiorę i, i skończymy chyba ten odcinek. No chyba, że... Albo jeszcze trzy i spoko. Jakieś trzy wybiorę jeszcze i będzie dobrze. I na tym chyba potem skończymy. K dwieście pięćdziesiąt jedziemy. To jest chyba najwyższa skocznia i najbardziej ekstremalna. Poszerzamy, no słabiutko, słabiutko, wow, bardzo słabiutko. No nie przejmujcie się tymi głupimi reklamami, bo one, kurde, cały czas tylko przeszkadzają. Dobra, jedziemy K sto dziesięć. Jeszcze dwie zostały. Chyba, ale jakby jedna to i tak masz bonus. Dobra, skaczemy daleko, daleko, daleko. A, słabiutko. A, pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt sześć metra, więc bardzo dobrze. No i jeszcze dwie skocznie mi zostały. To albo nawet, no dobra, trzy damy. Pierwsze jest K sto. Jedziemy. Zobaczymy, ile na K sto uskoczymy. Lecę, lecę, lecę. Aj, trzydzieści osiem, osiemdziesiąt pięć. No, może być. Teraz jedziemy K dwieście. Skaczemy bardzo daleko. Musimy się bardzo dobrze wybić z progu i lecieć. Leć, Kamil, Kamil, leć. No słabiutko, sześćdziesiąt siedem i zero sześć metra. A to była ta większa skocznia, więc trochę przypał. No i ostatni bonus to jest dwieście, K dwieście trzydzieści. Bardzo wysoko, bardzo wysoko. I teraz dobrze się odbić i skoczył. Daleko leci, leci, leci. osiemdziesiąt i pięćdziesiąt trzy metra. Bardzo dobry skok. No, e, no i e, tyle, co miałem wam dzisiaj w takim odcinku e, z Deluxe Ski Jump dwa pokazać. A na zakończenie e, zrobimy sobie N D Erika Factor Baboma ósmeka zmakę. Wybieram tą skocznię. Proszę bardzo. I nie wiem, która to była, ale to jest bonus nasz. Zobaczymy. Trzeba się skupić i dobrze wyjść z progu. Bardzo dobrze wyjść z progu, lecieć daleko. No, pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt siedem metra.
A z okazji, że no, skoki były dobre, to teraz to jest y, ostateczny skok. No zaś reklama, no nie. Mm. To teraz y, ostateczny skok z N D U E i potem już kończymy odcinek. Czyli na tym skoku kończymy odcinek. I się pożegnam. Niemcy jakieś bierzemy. Rozpędzamy się do prędkości i wywalamy się z progu. Lecimy, lecimy, lecimy. O. I słabiutko. Jeszcze mój ten. No, no to takim akcentem skończymy dzisiejszy odcinek z Deluxe Ski Jump dwa. E, będę postarał się jeszcze mm, zrobić odcinki z tego. E, na pewno może mi się uda nawet i cztery zrobić, więc y, bądź, śledźcie mnie na bieżąco, a będziecie mieli. Więc e, to tyle z tego odcinka. Jeszcze mogę sobie tak puścić. E, to tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie mój kanał, e, dawajcie łapki w górę e, i mm, udostępniajcie mój kanał. Więc y, pozdrowienia i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!